Czternastu studentów piątego roku architektury już po raz kolejny przyjechało na teren gminy Bogatynia, aby zrobić inwentaryzację domów przysłupowych. To szczegółowa i żmudna praca. Budynki są dokładnie mierzone i opisane. Z inicjatywą wyszło Stowarzyszenie Dom Kołodzieja.
Jesteśmy we wsi Wyszków, realizujemy projekt pod nazwą Rewitalizacja wsi Wigancice Żytawskie Wyszków Wolanów Zatonie. Projekt finansowany przez Fundację P G E. Współpracujemy z Politechniką Poznańską. Jest to kolejna grupa studentów, która przyjechała, inwentaryzujemy właśnie domy w Wyszkowie.
Studenci są tutaj już kolejny raz, w terenie spędzają kilka dni, a potem kolejne przy komputerach, nanosząc pomiary do programu.
Robimy tak zwa-, dokumentację pomiarową w skali jeden do pięćdziesięciu wszystkich kondygnacji, czyli parter, jeżeli jest piwnica, to też piwnica, jeżeli możemy się oczywiście do niej dostać, piętra i poddasza, przekrój jeden lub dwa i wszystkie elewacje. Oprócz tego oczywiście opisujemy działkę i robimy opis techniczny, taki opis techniczny, ale też trochę architektoniczny tych budynków. Jest tutaj zrobiona dokładna inwentaryzacja, która może, bo ją przekazujemy oczywiście w tej wersji rysunkowej i wersji elektronicznej, i tak zwanej edytowalnej i nieedytowalnej, czyli takiej, na której można pracować po prostu projektowo, więc przykładowo przy ociepleniu domów, przy jakichś przebudowach i tak dalej można to zupełnie dobrze wykorzystać. Jest to tutaj bardzo rzetelnie przez studentów robione, szczegółowo, szczegółowo opisywane. Przy okazji oczywiście jest to dla nich wielka korzyść, ponieważ poznają zupełnie nieznaną sobie materię budowlaną i nawet mamy tutaj na tym naszym obozie osoby, które w lecie były i jeszcze raz się upierały, żeby koniecznie tutaj przyjechać. No więc przyjechały, dzięki czemu mamy fachowe kadry.
Patrząc na to, jak szybko domy przysłupowe znikają z naszego otoczenia, to bardzo cenna inicjatywa. Właściciele, którzy pozwolili studentom pracować na swoich obiektach, dbają raczej o to, aby służyły one im jak najdłużej, tak jak panu Włodzimierzowi, który powoli remontuje ten uroczy przysłup.
Powoli tak zaczynamy, ale to jest no, bardzo kosztowny proces. No i też w rodzinie są różne plany co do tego i na razie tak się po prostu bawię amatorsko. No, jestem na emeryturze, mam trochę czasu, więc <laughs> dlatego tym, takie hobby. Był rozwalony komin, brakowało, ponieważ jak się komin rozwalił, to rozwalił dach, więc było to otwarte, więc wlatywała woda, to wszystko zaczęło gnić. Także w chwili odzyskania tego budynku, no przede wszystkim zabezpieczyliśmy, przynajmniej prowizorycznie, starą dachówką, bo starą, otworzyliśmy komin, otworzyliśmy właśnie ten dach i przynajmniej otworzyliśmy rynny, bo nie było i Na dole było bardzo dużo wody.
I jak dodaje, dokumenty studentów na pewno się przydadzą w przyszłości.
Pozwolą w czasie remontu, bo będą dokładne pomiary, wygląd, więc w czasie odtwarzania, powiedzmy, tego budyneczku na pewno te dokumenty się przydadzą.
W sumie zinwentaryzowano już osiem budynków, chętnych jest więcej, ale to wymaga czasu.